Karolina Filipkowska do mnie dołączyła. Dzień dobry, Karolino. Będziemy o tym opowiadać, że dziś upalnie w większej części kraju, słonecznie już w całym kraju, ale od jutra będzie bardzo niebezpiecznie, dlatego że będą burze.
Pod tym względem dzisiaj sprawiedliwie, pod względem słońca bez wyjątku będzie dominować. Gdzieniegdzie może się chmurzyć, ale to nawet dobrze, szczególnie jeżeli będzie się chmurzyć w zachodniej części Polski, bo tam będzie trochę wytchnienia od upału, bo tam właśnie ostrzeżenia synoptyków przed wysoką temperaturą, nawet rzędu 30-31 stopni. Poza tym chłodniej w linii wybrzeża, tam maksymalnie do 20. Niższa temperatura także we wschodniej części kraju do 25. No i warto dzisiaj korzystać z dobrej pogody, bo jutro będziemy ostrzegać w dalszym ciągu przed wysoką temperaturą, ale także przed gwałtowną pogodą. Wyładowania atmosferyczne praktycznie w całej Polsce, tylko i wyłącznie na południu. W dalszym ciągu dobra pogoda. Zobaczmy mapy, zobaczmy, jak to wygląda, bo warto także wspomnieć, że od wtorku nie tylko zmieni nam się aura dość mocno, ale temperatura nam spadnie od 18 zaledwie w najcieplejszym momencie dnia do 25 stopni. Zobaczymy na termometrach. Dziś w dalszym ciągu układ wysokiego ciśnienia poprawia pogodę w naszej części Europy. Jeszcze wczoraj był nad południową częścią Polski, teraz nieznacznie się odsunął od naszych granic, ale w dalszym ciągu zapewnia słońce. Nie tylko u nas, także w Wiedniu, gdzie mamy na termometrach 31 stopni dziś w najcieplejszym momencie dnia. Budapeszt z taką samą temperaturą. Granica upału osiągnięta dziś zostanie w Paryżu 30 stopni. Półwysep Iberyjski z temperaturą od 25 w Lizbonie, tam chłodniej, do 34 w Madrycie. Rzym 35 stopni i burzowa pogoda. W naszym kraju dziś absolutnie o burzach, o gwałtownej aurze nie ma mowy. Będziemy za to mówić o sporej ilości słońca. W tym momencie jeszcze lokalnie w południowej części Polski rozpogodzenia nawet do bezchmurnego nieba. Temperatura no nie wysoka jeszcze w Zakopanem do 14 stopni, w głębi kraju 17-18, w linii wybrzeża podobne wskazania termometrów, ale już Zielona Góra z temperaturą do 21 stopni. No i w trakcie dnia właśnie to cieplejsze powietrze będzie nadciągać nad zachodnią część naszego kraju i tu nawet 30-31 stopni. Dość rzeźko będzie w linii wybrzeża 18-20 stopni maksymalnie w Zakopanem do 24, krańce wschodnie tam na termometrach od 20 do 25 stopni. Warunki drogowe dobrze i świetnie, że tak się złożyło, bo końcówka długiego weekendu to na pewno wzmożony ruch na drogach. Także tutaj aura nie będzie przeszkodą. Pamiętajmy o zdrowym rozsądku, no i warto mieć dzisiaj okulary przeciwsłoneczne.
Żółta jak słońce mapa biometu, korzystne warunki w całym kraju, bez wyjątku temperatura odczuwalna zbliżona do tej na termometrach 18-31 stopni. Piękna pogoda do spacerowania, no i jakość powietrza też nam dopisuje. Więcej w aplikacji Pogoda Interia. Dobrego dnia, do zobaczenia.